Witam wszystkich serdecznie. Dziś taki test mlecznego batonika lub takiej czekoladki z wygrawerowanymi zwierzętami. Kupiona została za 2,49 w sklepie Scrummy. Według tutaj opisu na magazynie została ostatnia sztuka, więc później być może już nie będzie w ogóle dostępna. A kraj pochodzenia tej słodyczy to Wielka Brytania. Także tak wygląda. Ja już otwieram i pokażę Wam, jak wygląda. Tak wygląda. Tutaj jest takie coś po otwarciu, taki obrazek. Tak wygląda czekolada. Powiem Wam, że bardzo fajnie pachnie. Super. Spróbuję kawałek i powiem Wam, czy jest dobra. Dobra, jestem po spróbowaniu takiego jednego kawałka. Jak zauważyliście, jest to firma Nestle. Ta czekolada bardzo przypomina, jakbyście jedli po prostu naszego KitKata. Bardzo podobna czekolada. Co prawda nie jest ona jakaś bardzo dobra, ale jest super. Także dla mnie tej czekolady takie mocne 7,5 na 10, może nawet 8. Fajna, dobra czekolada. Idealnie by pasowała do jakiejś kawy, herbaty. Także generalnie spoko. Bardzo fajna czekolada. Polecam. Tylko prawdopodobnie została właśnie teraz ostatnia sztuka. Nie wiadomo, czy będzie. Także w każdym razie była kupiona na sklepie Scrummy. Jak będziecie ją widzieli jeszcze sobie gdzieś indziej, to możecie kupić. Także dzięki za obejrzenie i do następnego. Cześć.